Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Szaszłyk i dzisiaj będziemy nagrywać grę Brawl Stars. Tak, pograć z moim znajomym, teraz tutaj go zapraszam. No i dzisiaj będziemy grać kilka luź- luźnych gierek. No tak, teraz wezmę sobie Barleya. Ogólnie chcę nabić na jego dziesiątą rangę, więc napiszcie w komentarzu, jaka wasza jest ulubiona legenda, bo moja Spike i Leon. Nie wiem jak widzów, więc możecie wpisać, wpisać w komentarzach.
Idzie. Która?
Górą idziemy, górą i niedługo będzie w kwietniu a, albo w marcu y, aktu, aktualizacja, więc y, dw, nowe mapy na Brawl Balla, wszystko, nowe skiny i, i nowe, i dwóch nowych zadymiarzy, więc jestem mega ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Nie wiem.
Podjeżdżamy. O, Vito ktoś się nazwał. Vito, chodź tu. Karl to Vito.
Czekaj, stój, stój, stój. Cisnę się z tej bitwy. Kurde.
E, uciekamy.
Dostał. Nie uciekamy, nie? No może w sumie tak licząc tu. Dużo nadal bijesz. Dużo bijesz. Ty. Jakby to masz. Oj, Karl z boku. Oni zginęli?
No tak.
Mhm.
Karl, chcemy Karla podjeżdżać.
Iza, ale ogarnij w tym salonie te narzutki.
I w ogóle dwudziestego siódmego marca mam urodziny, więc będzie, y, postaram się, że będzie live urodzinowy. Więc postaram, żeby był live. O, live'a będę robił, no i winek. Live urodzinowy będzie. Zapraszam, możecie mnie dodać, będziecie mogli ze mną zagrać na, na live urodzinowym. To będzie O P O, gdzie tu macie mój I D, możecie mnie dodać. Wszystkich przyjmę, dziewięćdziesiąt cztery. Więc jeszcze napiszę na klubowym czacie.
Ej, ile twój ma najlepiej, najlepszych pucharków?
Czekaj. Napiszę na czacie.
Robił live na urodziny.
Lie, li.
Kurde, Lili. Te urodziny, nick y, dłużej. Ty też, widzowie mogą też wpadać. J trzy A szłyk szaszłyk. Dobrze, czyli już mamy wyjaśnione, że będę robił live'a urodzinowego, więc możecie wpadać. Chętnie, ale i tak nikt nie wpadnie. Tak, będziemy robić live'a urodzinowego. Sobie niszczymy skrzynkę. I dajesz na te dwie idziemy.
Wiem, że mało
Lagi.
Tam.
Pan P mnie dojeżdża.
Obroniłem się, ale nie tylko.
Uciekaj, uciekaj.
Nie
Uciekaj, uciekaj, lepiej uciekaj.
Kuba, bierz tam szybko swoją, swoją myszę. Kuba, bierz tego kota.
Dobra, jestem. Dajesz się dobrze.
Ginę.
Nie, dobrze. Rzucę ulta? Uuu, ale dostaną. Dobrze, pana Pi dojechaliśmy. Tu trzy par cuby, tu dwieście H P. Dajesz go! Alan! Dajesz! Mal. Szkoda, że nie masz Barleya. No i dziś będzie live'ik urodzinowy. Napiszcie w komentarzu, jaką legendę lubicie. I możecie mi dawać fajne gry, jakie mam nagrywać, więc będzie fajnie. Teraz będą filmy częściej wpadały. No i subskrybujcie mój kanał łapeczką i dzwoneczkiem. W komentarzu napiszcie, jakie mam gry nagrywać dalej. Jakieś nowe gry poproszę. No, no i winek. Tak, więc jeszcze bym mógł chyba na, na następnym odcinku wbić Barleya na dziesiątym, więc Nie zapomnijcie zostawić łapeczki, su subika, w komentarzu napisać, jakie gry mogę no, dalej nagrywać i jaka ulubiona legenda, więc spadajcie na mojego live'a. Trzymajcie się i cześć.